No to mamy ten poniedziałek. Jak to poniedziałki ciężkie. Ja oczywiście na budowie zjawiłem się trochę później. Miałem trochę prywatnych, zawodowych spraw do załatwienia. Także teraz jestem wolny i mogę tutaj już być na placu budowy. Będziemy kręcić długie belki pod te wieńce. Popatrzcie, mamy już pręt tutaj przygotowany. I co jeszcze chciałem się pochwalić? Fajny patent na właśnie zrobienie sobie czegoś, co nam pomoże w zrobieniu tych belek. Czyli po prostu takie podstawki. Zrobiliśmy to z wykorzystaniem po prostu emek i tego, co było na budowie. Także na tym będzie to wszystko podwieszone. Ogólnie musi mieć to niecałe 12 metrów rozpiętości. Także na tym będziemy szykować zbrojenie. Kolejną rzeczą, którą będziemy robić, to będziemy zamykać ten szalunek. Zaraz Wam pokażę. Tutaj. Wszystko już tutaj się szykuje. To będą te podciągi właśnie, o których mówiłem wcześniej. Tutaj będzie wylany do tego beton. Oczywiście wcześniej jeszcze będzie położone zbrojenie. Także to będzie tutaj połączone. Będzie lekko tutaj, jak widzicie, obniżone to, żeby to wszystko lepiej siedziało na murze. Także tak to wygląda. A tam będzie kolejne korytko. Tutaj jeszcze spójrzcie sobie taki ciekawy moment. Tu będzie dosyć skomplikowana sytuacja, ponieważ trzeba wyjechać tutaj. Tutaj był właśnie wieniec. On pójdzie wyżej i wejdzie w drugi, wejdzie tutaj właśnie ten podciąg i zostanie złapany tam na końcu przy tym wieńcu. Musieliśmy zrobić to właśnie w taki sposób, ponieważ tutaj będzie brama automatyczna otwierana i ten podciąg musiał być nieco wyżej, na wysokości 2,60, aby zmieściły się wszystkie, cała aparatura, która podnosi bramę do góry.
No i przychodzi nam zakończyć dzisiejszy dzień. Chciałem, żeby było to nietypowe ujęcie. Mam nadzieję, że widzicie, jakie są piękne chmury nad moją głową. Pokażę Wam jeszcze, co dzisiaj zrobiliśmy. Widzicie te dwa podciągi? To jest właśnie robota dzisiejszego dnia. Wcześniejszy timelapse ukazywał właśnie tutaj kilkugodzinną naszą pracę. Akurat nie zostały pokazane te zastrzały, które są tutaj, które wzmacniają tę belkę. Więc zobaczcie sobie, jak to wygląda. Jutro kręcimy zbrojenie i powoli będziemy wkładać tutaj w ten szalunek. Do betonowania jeszcze trochę czasu zostało. Ogólnie muszę Wam powiedzieć, że trochę schodzi, żeby to zrobić, także to nie jest łatwa sprawa, żeby to wszystko pozabijać, poustawiać poziomy. Czasami wynikają różne rzeczy takie typu, że gdzieś są otwory, trzeba je pozabijać, trzeba to przemyśleć po prostu, jak to zabić. Tam na przykład, jak widzicie, nie wiem, czy widzicie mój palec, o, tam będą belki, też trzeba będzie po prostu czymś zatkać te dziury, żeby nie naleciał tam beton. Także jest trochę takich szczegółów, o których trzeba pamiętać.
No, w tym dniu to wszystko. Za chwilę kręcenie zbrojenia. I mamy już pokręcone zbrojenie. Pierwsza belka na ścianę tą szczytową. Zobaczcie sobie, tym się różni, że jest zagięte tutaj, po to, żeby połączyć z kolejnym zbrojeniem. A na dole leży kolejna belka, już ukręcona.
Odstawimy te belki.
I mamy już wrzuconą pierwszą belkę, pierwsze zbrojenie tutaj na wieniec. Tak to wygląda, widzicie, ono jest tutaj zagięte, żeby połączyć z następnym, które będzie wchodziło tutaj w ten szalunek. I spójrzcie, jakie udało nam się zrobić długie zbrojenie. Długość 12 metrów. Słuchajcie, będziemy teraz wciągać to zbrojenie we dwoje. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
I witam Was już w dniu dzisiejszym. Słuchajcie, wczoraj dostałem telefon, że przyjedzie transport z drewnem. Więc pierwsze co, muszę odstawić auto, aby umożliwić rozładunek i zwolnić cały wjazd koło domu. I drewno mamy już rozładowane. Pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Bardzo fajnie nam się zmieściło tutaj w bramę. Zobaczcie sobie na styk, wszystko dosłownie na styk. A przyjechały tak deski, przyjechały łaty, przyjechały belki heblowane i nieheblowane i oczywiście belki stropowe. O, widzicie, te długie belki będą przecinane mniej więcej w połowie, aby zrobić strop. Także tyle tego wyszło. Spójrzcie tutaj, niektóre krokwie mamy już wyheblowane. To są te, które będą w szczytach. Są wyheblowane po to, abyśmy już nie musieli się męczyć z heblowaniem i robota szła nam łatwiej, szybciej. A tymczasem kończymy betonowanie wieńcy.
Sam proces wlewania tego betonu jest bardzo nudny i żmudny, także na maksa skróciłem to, co tutaj się działo u nas na budowie. Pokażę Wam, ile udało się zalać dzisiaj. Obrócę sobie tylko kamerę. Niestety mamy dzisiaj sobotę i nie zrobiliśmy zbyt wiele. Zobaczcie sobie, tutaj jest wszystko wygłaskane. Jest to tutaj, tak to wygląda. Mogę Wam tylko jeszcze pokazać, że zostały obsadzone takie pręty z gwintem po to, aby po prostu nałożyć na nie belkę, która będzie trzymać dach. Tam jest zrobione, jak widzicie, i dojechane tylko dotąd. Ja sobie teraz przejdę. Chwila, taki trochę niebezpieczny moment. O, jestem na drugiej stronie. Zobaczcie sobie, jak będziemy łączyć w szalunku beton. Jest on wylany tutaj. Mniej więcej w ten sposób, tak na długości. Później już od poniedziałku będziemy robić tam dalej. Także to wszystko tutaj nadlejemy, wyrównamy i już polecimy tam daleko i po całości. W poniedziałek będzie więcej czasu, żeby to wszystko po prostu zrobić. I myślę, że skończymy już to całe. Tymczasem trzymajcie się i zapraszam na kolejne ujęcia.